Jod, część druga. Druga część małego fragmentu poradnika Symfonia Natury. Poradnika, który ma za zadanie przywrócić Ci zdrowie. Witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie, w którym opowiem Ci o innych ciekawostkach dotyczących jodu, o których zapewne albo być może nie zdawałeś czy nie zdawałaś sobie sprawy. Czy wiesz, że azotany, którymi naszpikowana jest żywność, blokują przyswajanie jodu? Brak jodu w organizmie oznacza brak apoptozy, która jest naturalnym narzędziem organizmu do likwidacji zbędnych komórek. Prawidłowo przeprowadzona apoptoza jest szczególnie potrzebna w czasie ciąży. Jeśli zastanawia Cię, dlaczego dzieci rodzą się tak ciężko chore i niepełnosprawne, to w tym filmie znajdziesz odpowiedź. Moi drodzy, dzięki apoptozie ciało nienarodzonego dziecka przechodzi wiele cykli, wiele cykli rozwojowych i wiele zmian. Gdy rączki dzidziusia wyglądają w brzuszku mamusi jeszcze jak płetwy, to właśnie dzięki apoptozie przekształcają się one w malutkie paluszki i dłonie. Dzięki apoptozie organizm człowieka pozbywa się niepotrzebnych, zużytych i niesprawnych komórek. Organizm ludzki odnawia się każdego dnia i każdego dnia potrzebuje sprawnego systemu utylizacji w postaci właśnie apoptozy. Pomyśl, do jakiego stopnia te procesy muszą przebiegać sprawnie, gdy kobieta jest w ciąży. Niestety brak jakiejkolwiek wiedzy przyszłych matek na temat funkcjonowania organizmu ludzkiego oraz ślepa wiara w lekarzy doprowadzających ludzkość do destrukcji zdrowotnej skutkuje rodzeniem się dzieci chorych, ciężko chorych i upośledzonych w różnym stopniu i w różnym zakresie. Deficyt jodu zwiększa ryzyko poronień nawet o 50%. No i, moi drodzy, o tyle samo zwiększa się również możliwość śmierci płodu. A ty jakie dziecko chcesz urodzić? Chore? Czy może dzięki symfonii natury i dzięki przygotowaniu się dzięki niej do ciąży chcesz urodzić zdrowe dziecko? Wybór należy do ciebie.
Moi drodzy, czy mój drogi, moja droga, jeśli jesteś nosicielem Helicobakter pylori, to z całą pewnością w Twoim organizmie, a właściwie dokładnie w Twoim żołądku, brakuje jodu. W zamian za to masz w tym miejscu pod dostatkiem azotanów. Twój żołądek nie jest w stanie wytworzyć odpowiedniej ilości enzymów trawiennych, a więc nic, co zjadasz, nie jest dobrze strawione. W tej sytuacji mogę Ci jedynie pogratulować. Jeśli utrzymasz ten stan, wkrótce rozwinie się u Ciebie nowotwór. Jeśli natomiast chcesz uniknąć tego stanu i zająć się swoim ciałem oraz jego potrzebami w takim, powiedzmy sobie, obrazie holistycznym, czyli ogólnoustrojowym, no to link do Symfonii Natury masz oczywiście w opisie tego filmu. Symfonia Natury to jedyna albo jedna może z lepszych dróg do taniego, szybkiego i skutecznego powrotu do zdrowia. A jeśli połączysz ją z wiedzą zawartą w filmie Detox, zrozumiesz siebie i swój organizm, przy czym również dowiesz się dokładnie, czego on potrzebuje i jak o niego dbać. Nigdzie indziej nie dostaniesz aż takiej dawki wiedzy, jak to, co oferuje Ci Zielarz Polska. Czy wiesz, że wszystkie choroby tarczycy, włącznie z nowotworami, są wywołane niedoborem jodu? Brak jodu to również wszystkie choroby, włącznie z nowotworami piersi, jajników, macicy czy prostaty. Dzięki temu, czego dowiedziałeś się w Symfonii Natury, zadbasz odpowiednio o potrzeby swojego organizmu. Dlatego bardzo się cieszę, że jesteś tutaj ze mną i bardzo dziękuję Ci za zaufanie. I musisz wiedzieć, że niezwykle cieszy mnie poszerzające się, powiększające się grono osób, które chcą w sposób naturalny wrócić do zdrowia i o siebie zadbać. Moi drodzy, teraz troszkę o tarczycy. Tarczyca stymulowana jest hormonem TSH, produkowanym przez przysadkę mózgową. Wydziela ona hormony FT4 i FT3. To już są takie bardzo mocno popularne terminy w internecie. I teraz, moi drodzy, bardzo mocno upraszczając, te liczby 4 i 3 odnoszą się do ilości cząsteczek jodu w hormonie. Ja nie będę się tutaj zagłębiać w medyczne w medyczne informacje na temat tego, to wszystko po prostu spłaszczę i uproszczę, tak aby każdy laik mógł zrozumieć problem. A więc tarczyca jest stymulowana hormonem TSH, produkowanym przez przysadkę mózgową, no i wydziela hormony T4 i T3. W uproszczeniu jest to liczba odnosząca się do ilości cząsteczek jodu w danym hormonie. Niedoczynność tarczycy, w uproszczeniu mówiąc, to brak zdolności do produkowania hormonu wynikający, uwaga, z niedoboru jodu. Bez jodu nie ma produkcji hormonów przez tarczycę, a każda komórka ciała potrzebuje tegoż hormonu do właściwej pracy. Hormon tarczycy to główny regulator organizmu. Zastanów się teraz, jak twoja tarczyca ma do cholery produkować odpowiednią ilość hormonów, skoro nie ma pierwiastka niezbędnego do ich produkcji? Ale uwaga, tutaj jeszcze jest bardzo ważna informacja. Jeśli jesteś tutaj ze mną w Symfonii Natury, to wiesz już, co jest niezbędne. Wiesz wszystko, co jest niezbędne. To, czego się dowiedziałeś, pozwoli Ci na bezpieczne uzupełnienie wszystkich niezbędnych czynników wraz z jodem oraz oczywiście na powrót do zdrowia. Jeśli jednak słuchasz mnie na YouTubie, to musisz wiedzieć, że sam jod to zdecydowanie za mało, aby rozpocząć suplementację. Trzeba wziąć pod uwagę znacznie więcej czynników, które omówiłam wnikliwie właśnie w Symfonii Natury. Nie można suplementować samego jodu. Proces dostarczania jodków do organizmu to jest proces złożony. Poza tym bierz pod uwagę, że jeśli w swoim organizmie brakuje jodu, to brakuje również innych czynników, mikroelementów, które są niezbędne do tego, aby mógł ten organizm prawidłowo pracować. Stąd w Symfonii Natury zostało to przedstawione holistycznie. Link znajdziesz w opisie. I teraz, moi drodzy, dlaczego lekarz zamiast skupiać się na rozwiązaniu problemu kobiet chorujących na niedoczynność tarczycy oraz Hashimoto, faszeruje je tabletkami z hormonami, które absolutnie nie rozwiązują problemu? Czy wiesz o tym, że jeszcze 80 lat temu wszystkie choroby tarczycy leczono jodem? Cała jodofobia związana ze zwalczaniem jodu rozpoczęła się dopiero wtedy, gdy koncerny farmaceutyczne wprowadziły tabletki z hormonami, takie jak <laughs> Nie będę wymieniać, bo znowu mi zablokują filmy. I teraz zastanów się, ilu przykładów na oszustwa medyczne potrzebujesz, aby w końcu uwierzyć, że żaden lekarz cię nie wyleczy. To ty masz swoje zdrowie w swoich rękach. Do jakiej destrukcji chcesz doprowadzić swój organizm, zanim w końcu sięgniesz po naturalne środki, takie jak na przykład Symfonia Natury? Oby nie było dla ciebie za późno. Porozmawiajmy chwilę o objawach niedoczynności tarczycy. Objawy niedoczynności tarczycy to senność, niskie ciśnienie, częste uczucie zimna, zimne dłonie, zimne stopy, zaparcia, depresja, wypadanie włosów, trudności z koncentracją, kłopoty z pamięcią, bóle gardła, spuchnięte oczy, skurcze mięśni, kłopoty z płodnością, nieregularne miesiączki, ale również sucha skóra, skóra, która się łuszczy, brak możliwości pocenia się, zaparcia, podniesiony poziom cholesterolu, łamliwe paznokcie czy na przykład nerwowość lub złość. Natomiast do typowych objawów deficytu jodu należą zaflegmienie, czyli takie ciągłe też odchrząkiwanie, nagminne, ciągłe choroby, różne, mogą to być zwykłe infekcje wirusowe lub ciągłe infekcje związane z zapaleniem oskrzeli, zapaleniem ucha, zatok, czegokolwiek. Po prostu wszystko to, gdzie mamy do czynienia ze śluzem, jest brane do jednego worka, który nazywamy zaflegmieniem. Również odchrząkiwanie. Dalej są to również problemy hormonalne, infekcje pochwy, w tym grzybice, zespół suchego oka, fibrocystoza piersi, chroniczne zaparcia, choroby pasożytnicze, grzybicze, wirusowe, bakteryjne. Sucha skóra, która się również może łuszczyć, a więc łuszczyca, zapominalstwo, problemy z koncentracją, uczucie zmęczenia, cysty na jajnikach, mięśniaki w macicy, endometrioza, no i oczywiście nowotwory narządów kobiecych. No i mogą być to również choroby i nowotwory prostaty u mężczyzn. No i teraz mam dla Ciebie taką ciekawostkę. Czy wiesz, co dzieje się z organizmem kobiety z niedoczynnością tarczycy, która zażywa hormony tarczycy, czyli tą tyroksynę w preparacie między innymi na E?
Otóż, moje drogie panie, wraz z przyjęciem tabletki z tyroksyną następuje zwiększenie tempa metabolizmu, a wraz z nim organizm zwiększa zapotrzebowanie, uwaga, na jod, którego de facto tak naprawdę w organizmie nie ma, czego dowodem jest sama niedoczynność tarczycy. Dlatego tak wiele kobiet ze skrajnym niedoborem jodu czuje się tak bardzo źle po podaniu tych leków. Po zażyciu sztucznej tyroksyny zmniejsza się również zdolność tkanek do kumulowania jodu. Sztuczny hormon jednocześnie stale pogłębia deficyt jodu w organizmie kobiety, uzależniając ją jednocześnie od stosowania tabletek do końca życia. Tak zaczyna się w Twoim organizmie karuzela, z której prawdopodobnie nigdy nie zejdziesz. Więc zastanów się, jak Ty chcesz żyć? Chcesz przywrócić swoje zdrowie w organizmie, chcesz przywrócić homeostazę i prawidłowe funkcjonowanie swojego organizmu wraz z Symfonią Natury? Czy wolisz chorować do końca życia, ufając lekarzom? Tylko dlatego, że noszą biały fartuch i skończyli studia. Moi drodzy, co ważne, w nadczynności tarczycy jod również pełni funkcję leczniczą i przywracającą prawidłowe jej funkcjonowanie. Jeśli więc jeszcze nie poddałaś się barbarzyńskim zabiegom, jak na przykład podanie jodu radioaktywnego czy wycięcie tarczycy, to musisz wiedzieć, że Symfonia Natury jest dla Ciebie szansą na powrót do zdrowia. Podobnie sytuacja ma się w przypadku Hashimoto, które zostało dokładnie omówione w samym poradniku Symfonia Natury. Moi drodzy, to był kolejny fragment najnowszego poradnika, który nazwałam Symfonia Natury. Abyś i Ty stała się częścią wspaniałego świata, świata zdrowia bez leków, sztucznych tabletek i bez chemii. Chorują tylko ci ludzie, którzy chcą chorować. Człowiek, który chce być zdrowy, zawsze znajdzie drogę do pełnego wyleczenia. Ja jestem tego doskonałym przykładem. W moim odczuciu najlepszą, bo najbardziej uniwersalną drogą do przywrócenia zdrowia w Twoim organizmie i ogólnie w organizmie ludzkim jest właśnie Symfonia Natury, ponieważ opiera się ona o zbilansowane uzupełnienie pierwiastków i substancji, na których niedobory cierpi każdy chorujący człowiek.
Do tego wszystko zostało dobrane tak, aby było tanio i starczyło na długo. Bez względu na to, na co chorujesz, Symfonia Natury pomoże Ci w powrocie do zdrowia. Link do aukcji z poradnikiem znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi wiele cierpiących kobiet zacznie myśleć i postawi w końcu na swoje zdrowie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska. Trzymajcie się, pa pa.